Niewiadomskiego nadzieja rośnie w nas. Policzmy nasze szeregi, rachunki wyrównać czas. W dłoniach pochodnie Kolbego święty gniew. Idziemy po was, zbrodniarze, wytoczyć z żył waszych krew. Z nami Zamojski, zmieciemy was z naszych dróg. Za nędzę, ból, poniewierkę zapłaci życiem nasz wróg.
Teraz Państwu powiem o naszej historii z Andrzejem Bobolą. Jak Państwo wiecie, Telewizja Narodowa towarzyszy narodowi polskiemu w różnych ważnych chwilach, a nadajemy od roku 2007. Natomiast takim wydarzeniem, które wstrząsnęło wielu, wielu sercami, wielu umysłami, była śmierć Bronisława Geremka, która się wydarzyła 13 lipca 2008 roku. Wtedy jakoś nasze środowisko potrafiło zaoponować fali, fałszywej fali czynienia z pana profesora Geremka bohatera narodowego. My zaoponowaliśmy, powiedzieliśmy, że nie, że no, ten pan nie jest naszym bohaterem narodowym. Nie doszło do żadnych rękoczynów, nie napadliśmy na nikogo, nie zbezcześciliśmy grobu, nie dokonaliśmy żadnych jakichś aktów haniebnych. Natomiast jasno i wyraźnie powiedzieliśmy nie. Ale to było po 13 lipca 2008. A powiem Państwu, to się wydarzyło 2 dni wcześniej, bo właśnie przewertowałem archiwum Telewizji Narodowej i znalazłem film z 11 lipca, to był piątek, gdzie my wtedy byliśmy z osobą duchowną, czyli z bratem Tadeuszem. Bo jak Państwo wiecie, Państwo chyba niektórzy pamiętacie, może nawet wszyscy pamiętają, że w naszych szeregach jest również franciszkanin, który nam błogosławi, który nam doradza w sprawach duchowych, towarzyszył nam na salucie dla Kolbego na żwirowisku przed krzyżem papieskim, brat Tadeusz. Brat Tadeusz wtedy właśnie, 11 lipca 2008, zaprowadził nas do sanktuarium Andrzeja Boboli w Warszawie. I tam poprosiliśmy Andrzeja Bobolę, żeby coś zrobił. Żeby coś się stało, bo mamy dosyć. A po 2 dniach Andrzej Bobola nie dał na siebie długo czekać. Zamieszał, przemienił. No i takie wydarzenie. Ono miało taki ważny moment, bo wtedy wielu z nas było na pielgrzymce rodziny Radia Maryja w Częstochowie. Dowiedzieliśmy się o tym wydarzeniu. To potem jak rozmawialiśmy z wieloma świadkami czy ludźmi, którzy interpretowali to wydarzenie, to naprawdę przewija się ten motyw, że to była niezwykła, niezwykła siła, która wtedy zadziałała i zmiotła z historii polskiej Bronisława Geremka, który tyle krzywd Polakom zrobił. To jest nasza opinia, żeby było jasne, tutaj nie łamię standardów YouTube'a, nie chcę nikogo obrazić, po prostu oceniamy go w ten sposób.
A zadziwiającym jest, że
I teraz z OFF-u pani doktor Sokołowska.
człowiek uważający się za ateistę, żywiący głęboką niechęć do Kościoła, w szczególności Kościoła katolickiego, był chowany z wielkimi honorami.
O właśnie, o właśnie.
Msza pogrzebowa odbywała się w katedrze Świętego Jana w Warszawie.
Tak.
Dla mnie to jest w ogóle całkowicie niezrozumiałe, że człowiek, który błotem obrzucał cały Kościół katolicki, który podawał się za ateistę, był z wielkimi honorami chowany przez hierarchów Kościoła. O czym to świadczy? W moim przekonaniu świadczy to o stalmudyzowaniu Kościoła katolickiego, o uczynieniu z niego synagogi szatana.
Ja myślę, że wtedy mieliśmy <coughs> do czynienia z sytuacją, że agentura waspowska, która się wśród episkopatu już wtedy kłębiła, wpadła w popłoch. Użyła swoich wszelkich wpływów, żeby uczynić z tego wydarzenia pogrzeb katolicki.
Coś ohydnego. To było zresztą wbrew woli samego pana Geremka, skoro on się uważał za ateistę, nawet te łajdaki nie potrafią uszanować ostatniej woli.
<laughs> No właśnie.
Święty Andrzeju Bobolo przed masońską Unią Europejską obroń nas. Z takim banerem chodziliśmy po Warszawie. Wtedy byliśmy inwigilowani i prześladowani przez grupę lewackiej młodzieży z Uniwersytetu Warszawskiego. Echem tamtej inwigilacji jest to, co się dzieje w tej chwili na czatach wokół naszych filmów. Okazuje się, że tamta trudna młodzież, wredna, antypolska ma swoich następców. Jak się tak przysłuchuję, przyglądam, czytam to, co oni na tych czatach, w komentarzach, przy filmach Telewizji Narodowej wypisują, to znaczy, że mamy cały czas ogon. Cały czas to środowisko nie może ścierpieć, że Polacy mają swoją sferę medialną. A to właśnie Andrzej Bobola przed masońską Unią Europejską broni nas.
A dodam jeszcze, że nie tylko pan Geremek, ateista, nienawidzący Kościoła, zwalczający go czynnie, był chowany z takim wielkim katolickim ceremoniałem. Tak był chowany też towarzysz Wolski, pan Jaruzelski, który przez całe życie podawał się za ateistę, również mającego głęboki uraz do Kościoła katolickiego, o czym świadczy to, że nawet na pogrzebie własnej matki nie wszedł do kościoła, tylko stał na podwórku. Obrzydliwość! Po prostu profanowanie ostatniej woli. I niech mi nikt nie wmawia, że on w ostatnich minutach się nawrócił, czego nikt nie widział, nikt nie słyszał, a niestety wiary hierarchom nie daje, ponieważ kłamią, tak jak ten, którego uważają za ojca swego, czyli szatan. Kłamstwem był, jest kłamstwem i kłamstwem będzie. I nic poza tym.
A no właśnie. Czołem Wielkiej Polsce.
Wielkiej Polsce.
Nie zadrży nikomu dłoń, litości nie będziemy mieć, łez w oczach nie dojrzy nikt, gotuj się wrogu na śmierć. Znów Piaseckiego rozbrzmiewa złoty róg. Naprzód koledzy Dmowskiego, po naszej stronie sam Bóg. Naprzód koledzy Dmowskiego, po naszej stronie Sam Bóg.